Zuza, no czekaj moment. No czekaj, przyszpanować chciała, mi się kołtun zrobił. No, czekaj. No. No co ty gadasz ty? No a co ty mówisz ty? Gocha jest w ciąży? A skąd ona wie, że to jest jej dziecko? Ty weź, niech ona się czymś nie zasugeruje, tak wiesz, nie? Mylnie. Ha! Tutaj muszę kończyć. Leszek przyszedł. No, to narta.
Nożyce jak jest? Plują? Nie plują? Duży plują, nie plują? Kontrolujesz? Robisz obchód? Jesz gofry w czasie? Nie jedz, uważaj. Sorry, ale tu jest jakaś akcja. Ty co tam? Tylko się nie trzepie, dziewczyno, tylko się łubierz leczy, ty, no. I tak nie machaj, bo ci znowu włosy spadną, no. To podlej. O nie, i teraz leci, o i leci. Telemark teraz będzie. Co jest? Tlen łapiesz? Czy równowagę, ty? Masz, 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 o. I tak duży pilnuj, pamiętaj, wiesz. Krótka piłka z dziewczynami. Nie codziennie musi być 8 marca. <laughs>
Leszek?
No.
Kurczę. Dziecko mi chodzi po głowie.
Ty, to jest jakieś pojebane. No weź się szybko zdejmij, żeby ci nie zadeptało tego resztek mózgu, no.
Nie, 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 to nie o to chodzi, nie. Chciałabym być mamą. Co? No, mieć takiego malutkiego fafula, wiesz, karmić go, ubierać, chodzić na spacery do parku, rzucać patyki. No, jest taki faful, a takie malutkie to jest tam na parapecie można położyć, se leży tam. A taku maniuma puluś, a pff, a pff.
Mariola? Mariola? Mariola, wyluzuj się. Mariola, ej! Ziemia cię wzywa, co jest? Co cię tam zatrzasnęło cię w solarium, cię już nie chciało wypuścić?
Co ja nie wiem, nie. O, ja ci kręcę, ty chyba się rodzi we mnie instynkt, nie?
Jaki instynkt, Mariola? Co ty będziesz teraz polować na antylopy? I co mi powie Blacha, jak mnie spotka na osiedlu? Że widział, jak moja Mariola dyla na czterech łapach między się tutaj drzewami ugania za gnu w kozakach?
Czy ty...
Będziesz mi teraz na 10. piętro tachać w ryju martwe zebry?
Ale...
I co, tutaj ziemniaki, tu kalafior, w ryju zebra, obiad. <laughs> Czy pogięło cię?
No a ty co, nie chciałbyś być tatą?
A Darą nie może?
Nie może, wiesz? Poza tym Daro już jest dwójkę ma, taką dwójeczkę fajną. Fajnie ma, nie?
Fajnie ma, fajnie ma.
No.
Ostatnio jak byłem u Darasa, jak został z tym młodszym, to myślałem, że nie wytrzymam, nie? Tak ten mały dar ryja.
Oj, nie ściemniaj.
No, się uspokoił dopiero wtedy, jak żeśmy dali mu klocki.
On musiał być strasznie szczęśliwy taki.
No na pewno bardziej niż właściciel golfa, z którego je wykręciliśmy.
Ty, Leszek, a co ty byś w ogóle zrobił, nie?
No.
Jakbyśmy mieli mieć, wiesz, takiego malucha.
No co, założył spoilery, przyciemnił szyby, dał bas do tyłu na kanapę, wiesz. I do Augustowa.
Ty, czubie, ja o dziecku mówię.
No.
No, jakbyś mu daj na imię?
Na imię?
No.
Pyton.
Ty mi się słabo zrobiło, mi się kolana normalnie w drugą stronę zgięły.
No.
Pyton?
No.
Pyton. Ty nazwałbyś nasze, co tam nasze, moje dziecko Pyton. Jakby się wołał? Ja cię kręcę, może jeszcze do tego karmił zdechłymi myszami. Kurde.
Ty, a on by je lubiał?
Ludzie. Nie lubiałby, tak? No a poza tym nie można dać dziecku imię jak zwierzęciu, nie?
A twój stary się nazywa Pankracy? No?
Taki cwaniaczek? No to jestem ciekawa, jak to będzie brzmiało z twoim <laughs> nazwiskiem. <laughs> Pyton, jajko! A!
Dobra, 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 weź się wyluzuj ty. Dobra, Mariola, dobra, ty.
Jajunia.
Moment. Nie ja, Junio.
No ale w zdrobnieniu, nie?
W zdrobnieniu. To jest nieważne. Mariola, ty jak byś dała cwaniaczku?
Po światowemu.
No na przykład jak?
Robbie Williams.
No kurwa. Robi Williams jajko. W zdrobnieniu jajunio.
<laughs> Przepiór.
Co robi Williams? Jajko. <laughs> W porządku, no.
Ale ja już to widzę, nie?
No, no.
On się rodzi.
Moc truchleje. A co, jak w piosence, kurde.
Ty, pieprzło cię w ten twój tamburyn już? On się rodzi, idzie do przedszkola, potem wiesz, od razu na studia. Od razu, żeby...
Moment, ty, Mariola, co jest? Na studia? Chcesz mi dziecko na studia wysłać? Żeby sobie potem pracy nie mogło znaleźć? O, Mariola, ho, ho, ho. Powiem ci, że nie wiem, kim jesteś teraz, nie?
Ale
Nie poznaję cię w ogóle, nie wiem, kim jesteś, nie wiem.
przecież...
Nie wiem.
Ale Lesiu, Leszek, o jest,
Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, Mariola. Skąd mam wiedzieć? Nie wiem.
ale <laughs> oj, gumeczka w majtasach uwiera, tak, tak? Troszeczkę. Poluźnijmy Miśkowi. No Miśku, no przecież to ja jestem, no, twoja dupa, niuniu.